Witam Państwa ponownie. Po namyśle postanowiłem nakręcić jeszcze drugi film, który ma stanowić taki epilog do tego, co nakręciłem wcześniej. Z tego powodu, że dowiedziałem się ciekawych jeszcze rzeczy. Mianowicie moja znajoma, która ma sklep w pobliżu na Męczenników Majdanka, widziała wczoraj bijący dym na parę metrów wzwyż, tam gdzie właśnie jest ten kościół położony. Także ten, te drzwi musiały się nieźle palić. Tam ludzie, z tego co ja wiem, to chyba sypali śnieg na te drzwi, żeby, żeby ugasić y, ogień. Oprócz tego tam, znaczy zanim przyjechała straż pożarna i już tą sprawę załatwiła do końca. Y, Oprócz tego jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Y, Moja znajoma mi mówiła, że wczoraj jeszcze po południu, późnym popołudniem, na portalu Lublin sto trzynaście był taki film, który został nakręcony. Z tego co mi mówiła, tam na tym filmie było właśnie, był ten pożar pokazany, który, który tam, który wybuchł wczoraj na tym, na, w, w kościele. No i taka jest właśnie ciekawa rzecz, że ten film jeszcze był do dzisiaj chyba rano na, na portalu Lublin, Lublin sto dwanaście czy sto trzynaście, a teraz próbowała mi to tak gdzieś koło południa dzisiaj, próbowała mi to odpalić na komputerze i nie ma żadnego ani słychu, ani dychu. Także to sami widzicie Państwo, medie, w mediach głównego, jakby to ojciec Rydzyk powiedział, głównego ścieku, yy, nic kompletnie nie, nie zostało, nie było nawet wzmianki o tym. Natomiast w mediach lokalnych, czyli idąc za ojcem Rydzykiem, w mediach lokalnego ścieku, było zamieszczone to krótko, ale dzisiaj jakaś ręka ten film, jakby może powiedzieć, gumką wytarła. No i widzimy, widzimy, drodzy Państwo, jak media są zaangażowane w służbie ciszy. Te media, sprawy, te, które mają nagłaśniać, nawet małego kalibru albo nic, nic, nie, nic naprawdę nieznaczące, są przez nich e, roz, roz, rozpowszechniane. E, Natomiast sprawy, które naprawdę powinny, które mają duży, duży ciężar gatunkowy, gatunkowy, są po prostu wyciszane. Także widzimy, jak te media wszystkie działają w służbie ciszy.
Tylko ciągle jest ględzenie na, przez, jest odmieniane przez wszystkie przypadki koronawirus, przez wszystkie przypadki, przez wszystkie, znaczy przez wszystkie, przez liczbę, przez liczbę pojedynczą i mnogą. E, natomiast sprawa podpalenia już została zamieciona pod dywan. Także, drodzy Państwo, media nasze służą ciszy, a nie tak naprawdę, żeby nam coś prawdziwego, żeby no, nam coś o, nam coś, tak na, coś prawdziwego powiedzieć. No i tym smutnym akcentem kończę ten swój epilog. Dziękuję.